Ta reforma wprowadza do szkół nowoczesny kształt podstawy programowej oparty na efektach uczenia się oraz doświadczeniach edukacyjnych, czyli uczenia się przez działanie. Ta reforma stawia nacisk na nauczanie, które rozwija kompetencje uczniów, a nie tylko przekazuje wiedzę do zapamiętania. Projekt wprowadza nową definicję podstawy programowej, dostosowuje programy nauczania do realnych potrzeb uczniów i modernizuje ramowe plany nauczania. Zaplanowano odchudzenie podstaw programowych o około dwadzieścia procent, tak żeby zwiększyć czas na zajęcia praktyczne, na projektowanie oraz na rozwój kompetencji społecznych. Ważną zmianą w ustawie będzie rezygnacja z obowiązku opiniowania arkuszy organizacyjnych szkół przez kuratora oświaty od roku dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Kompetencje te przejmuje organ prowadzący, co pozwoli na bardziej elastyczne i takie lokalne zarządzanie szkołami. Projekt absolutnie odpowiada na postulaty środowiska, dyrektorów, samorządów oraz ekspertów i wzmacnia autonomię szkoły, nie tracąc z oczu właśnie bezpieczeństwa uczniów i jakości nauczania. Będzie również więcej godzin do wykorzystania dla dyrektora. Komisja rekomenduje przyjęcie projektu, bo dzięki tej nowelizacji system polskiej edukacji zyskuje realne narzędzia do budowania nowoczesnej, otwartej i odpowiedzialnej szkoły. Dziękuję bardzo.